Cześć dziewczyny, nazywam się Łukasz Jemioł, jestem projektantem. Moją najnowszą kolekcję jesień-zimę zaprezentujecie wy dzisiaj na
pierwszym waszym pokazie mody.
Jest to jeden z naszych pierwszych takich testów ogromnych. Straszny stres, no nie wiem, dziewczyny tutaj świrują, że się nie stresują, ale mi się wydaje, że sikają w majtki tak jak ja.
Ja to jestem tak zestresowana.
Ja na pewno, że się stresuję.
Troszkę się denerwuję przed pokazem, bo jeszcze nigdy nie brałam udziału w żadnym pokazie.
Ja osobiście się nie stresuję.
Dziewczyny, przed wami pierwszy profesjonalny pokaz mody.
Nagrodą dla najlepszej jest profesjonalna sesja modowa w magazynie Glamour. Głęboki wdech i idziemy na scenę, ale żeby nie było tak łatwo, niemiła niespodzianka. Każda z was ma przeszkodę w postaci trzech toreb, które musicie zabrać ze sobą do dwóch rąk.
W biegu były poustawiane przeszkody.
Świetnik, latarnia i hydrant. Nie wiem, skąd oni to w ogóle wzięli.
Przeszkadzały własne nogi, torby i szpilki. Od razu widać, że to dopiero kandydatki na modelki.
Zgubiłam torbę.
Nie ma chodzenia po torbę, ja wam przynoszę torbę. Za chwilę się tam zaklinujecie, nie możecie stać w jednym miejscu. Halo! Weronika! Weronika! Trzymaj! Musisz trzymać. Kto cię kurwa miał nauczyć tej sukienki? Idziesz! Idziesz! Idziesz!
Trzymaj mocno!
Idziesz!
Góra od sukienki była na moich nogach, a dół był na górze. I musiałam pachami podtrzymywać, żeby mi nie spadło, żebym nie szła topless. To było coś strasznego.
A teraz powiem, kto wygrał.
Znaczy powiem dlaczego.
Dobra.
Oczarowała nas jej pewność siebie.
Kobieco! I to, że
Zwyciężczynią tego zadania jest Paulina.
Podlewska!
To jest no niemożliwe, szara myszka, nie wiem, w gazecie Glamour.
Ale to nie koniec, moja droga. Musisz podjąć decyzję, która z dziewczyn razem z tobą zrobi sesję w magazynie Glamour.
Wybieram Olę. Wybieram Olę.
Wybieram Olę, ponieważ ma w sobie to coś. Coś, co przyciąga.
Dzisiaj przed wami sesja z partnerami.
On mnie nie
On ci nic nie zrobi. Tak jak robiliśmy to na próbie.
On ci nic nie zrobi, to jest baldosiciel. Nic nie zrobi. Kasia. Kasiu. Jest problem. Fotograf mówi o tym, że jesteś kompletnie pozbawiona emocji. Modelka pracuje emocjami, a ty cały czas je w sobie chowasz.
Cały dzień myślałam tylko o tym, żeby nie mieć pająków, bo ja się strasznie boję. Ja się boję takiego malutkiego nawet.
A teraz ciekawostka. Największy atut? Ja w swojej ankiecie zaznaczyłam włosy. Czy to przypadek, że później ścięto mi je i spalono rozjaśniaczem?
Jezu! Nie patrzyłam na nie. Położyli mi na szyję, na dekolt.
Ja się boję, mi dadzą krowę albo ślimaka.
Spokojnie, to tylko jadowity skorpion.
No i moje zdjęcie jest najbardziej zajebiste, że żadna inna dziewczyna nie dostanie skorpiona. Będę jako jedyna ze skorpionem, bo wszystkie inne będą miały te ptaszniki, straszniki jakieś, węże i w ogóle.
Jezus, zaraz wryję z łaskotek.
Za sekundkę się uspokoję.
To jest pyton tygrysi, kurczę, Jezu, nie! Ja spadam! Jezu, ja stąd spadam!
Zrobimy to, co zrobimy i w którymś momencie niestety będziesz topless.
Takie mocno storpedowane laski nam się podobają.
Trochę mnie dusi, ale podoba mi się. No mi coś robi.
Cisza, cisza, poczekaj, spójrz jeszcze.
Paulina, jak się czujesz? Słuchajcie, poprosimy kogoś.
Zostaw, zostaw, zostaw! Spójrz na mnie.
Jak się czujesz, powiedz.
Strasznie.
Teraz jest was 13, ale niestety jeszcze dzisiaj wieczorem jedna z was będzie musiała wrócić do domu. Paulina Przech. Nasza pani Paris Hilton.
Dobrze się czuję w tym kolorze włosów. Z blondu rezygnuję.
Z blondu rezygnuję.
Czuję, że ludzie traktują mnie poważniej.
Ja nie wiem, czy ja bym wytrzymała.
To zdjęcie to jest jedno z fajniejszych zdjęć sesji. Natomiast jak ty się ubierzesz, nie masz gustu.
Mam do ciebie ogromny szacunek i po prostu jestem gotowa posypać głowę popiołem. Ja ciebie nie chciałam w tym programie. A teraz cieszę się, że tutaj jesteś i powiem coś, co myślałam, że nigdy nie powiem. Chciałabym ciebie w tym programie widzieć jak najdłużej się tylko da.
Nie wiem, czy to jest kamienna twarz ze strachu.
Nie możesz być skromna cały czas. Musisz błyszczeć. You have to shine like you're the star. Jakim gadem robiłaś zdjęcie?
Gekony plamiste.
Jestem zachwycony. To jest Alicja z Krainy Czarów.
Jak ja patrzę na to zdjęcie, to ja tylko widzę tego skorpiona.
Kochana, słyszałam, że założyłaś sukienkę do góry nogami. No jak to?
No tak wyszło.
Jak? Nie wiesz, gdzie ręce idą, a gdzie nogi, gdzie jest metka? Z jakim gadem robiłaś zdjęcie?
To był wąż złocisty.
Zdjęcie jest fajne, ale jak ty się dzisiaj ubrałaś, dziewczyno? Wyglądasz najgorzej ze wszystkich. Ta sukienka ci nie dodaje, ujmuje ci.
Spłaszcza ci biust, w ogóle nie widać, że masz biust.
Która koleżanka ci to poradziła?
Właśnie.
To moja sukienka.
Świetna metamorfoza. Stajesz się kobietą na naszych oczach. Z takiego zahukanego dziewczątka ze szkoły prowadzonej przez zakonnicę staje przede mną sexy dupa.
Dlaczego tutaj wąż jest gwiazdą tego zdjęcia, a nie ty?
Dostałam węża, zrobiliśmy kilka zdjęć, zmieniłam tylko raz pozycję i już powiedziano, że jest świetne zdjęcie.
Dlaczego czasem fotograf robi kilka zdjęć i mówi dziękuję? Czasami dlatego, że modelka jest fantastyczna, a czasami dlatego, że może go nie zainspirowałaś. Biust ładny.
No, bardzo fajny.
No bardzo.
Beatko. Jestem na tak, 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 I love you. Kompletnie.
Pozowałam z agamami.
Widzę na zdjęciu takiego, wiesz, no, upiorka przy kości.
Nicole, my spędziłyśmy cały dzień razem w studio. Ja cię kompletnie nie pamiętam. Ale za to zdjęcie jest rewelacyjne. Sądzę, że to jest fantastyczne zdjęcie, które mogłoby być w Vogue'u. Ja na pewno bym nie wytrzymała. Mnie się zdjęcie bardzo podoba. Podoba mi się symetria, która jest utrzymana w tym zdjęciu.
Na castingu byłaś jedną z moich faworytek, ale patrzę na to zdjęcie i jestem załamany.
Otrzymasz takie hypnotizing.
Usta, z którymi robisz tak potworność.
Dobra, dziewczyny, znacie teraz nasze opinie i czas na obrady jury. Pierwsze zdjęcie jest najlepsze. To zdjęcie należy do Beaty.
Beata ewidentnie nie uwierzyła.
Kolejna dziewczyna to Sonia.
Widzę na zdjęciu takiego, wiesz, no, upiorka przy kości.
Świadomość, że jedna dziewczyna zaraz odpadnie z programu, była tak stresująca, że Sonia nie wytrzymała napięcia. Odwieziono ją do szpitala i nie mogła stanąć przed jurorami podczas eliminacji.
Nicole? Paulina Przech. Kasia. Weronika. Ola! Emilia! Trzymam w ręku zdjęcie Pauliny Papierskiej. Pamela! Dziewczyny, podejdźcie bliżej. W programie zostaje Ania. Dzisiaj będziesz miała swoje łóżko. W programie zostaje Marta.
Wait a minute.
To jest moje łóżko, moje, tfu, na plutę moje.
Wiesz, co zrobiłam? To obśliniłam swoje łóżko, poduszki i wszystko, żeby mi nie zajęło.
Dzisiaj będziesz miała swoje łóżko. Pamiętaj, że byłaś w gronie 13 dziewczyn i wykorzystaj to dla siebie.